Hej wszystkim, z tej strony Brylantowa zero cztery i witam was w już piątym odcinku z gry M S P. Yy, jest tutaj ze mną Korsak. O właśnie. Też nagrywa w tym momencie. Ale mi... Sorki, że mi lagu... Sorki, laguje mi. Yy, dziękuję za to wszystko, właśnie zaraz zaczynam pozdrawiać. Korsak dwieście trzy, Nikola Franki, Kochana Ja i J Bloom, Klaudyna i Wikczula. Wszystkich was serdecznie pozdrawiam. Yy... Dobra, napiszę do Korsak, żeby się przywitała. Dobra, dzisiaj mam zamiar w planach się troszeczkę pobawić. Taki nieogarnięty dzisiaj odcinek będzie. Hmm. Dobra, ja pójdę do swojego <laughs> pokoju, bo nie wiem, co mam robić. A tym, co powiedzieli hej YouTube, bardzo dziękuję. <sighs> A serio, powiem wam dzisiaj szczerze trochę o YouTubie. Na YouTube się trudno nagrywa, gdyż trzeba mieć zawsze jakiś plan. Ja tych planów czasami nie mam. Dzisiaj jest taki chaotyczny odcinek. Nie wiem, co porobimy. O. Pogram sobie na gitarze. Dobra, trzeba znaleźć jakiś sens odcinka dzisiejszego. Hmm. Chwila. Dobra, pójdę do Korsak dwadzieścia trzy, się chwilę tam może pobawię z nią w coś.
Dobra, zrobię pauzę. Dobra, stwierdziłam, że może zagramy w jakąś grę, co na odcinku. A właściwie nie zauważy, nie było was, y, to ten, patrzcie. Mam już stu przyjaciół, okrągłą stówkę. Dobra. Zobaczymy, co oni tutaj na nas mają w tej grze. Ubierz się jak gotowanie. I tak, i tak dopiero co zaczęłam. Eee... Dobra, wyglądam jak gotowanie, to może być. Jak ro... rokokoko. What? Uznajmy, że chodzi o rok. Dlatego ubiorę się dziwacznie. Okej, może być, co nie? Nagrywam już cztery minuty, a to jeszcze trochę. O, fajnie. Jak szpieg. Dobra. Mm, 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 mm. Arararara. Nie wiem, jak się właśnie ubrać na, na ten jak szpieg. Tam, dam, dam, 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 dam. Ocenia, Jezu Chryste, ona taka brzydka. O, dobra, to w tym razie tutaj napiszę hej. A napiszę... O, hej YouTube kolejny raz. Dobra, ciekawe. Got. G, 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 got. Dobra, niech ona wygra, fajnie wygląda. Niech sobie raz wygra. Ubierz się jak piżama party. Te, dzięki za pozdrowienie, dobra, piżama party. Tak, tylko ja nie mam teraz czasu.
No za co ona wygrała? Jezu! Mm. Już mi się nie podoba western. Ciki, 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 zachód, zachód. To pasuje jak western. I tak się właśnie ubiorę. A właśnie, pozdrawiam wszystkich, co są. Korsak dwieście trzy, yy, Zielona, Zielona Kocha, Zuzie, Zuzikaj i Klaudina tam. Zaraz, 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 chwila. O, już zaraz mówię. Klaudina dwa zero zero pięć trzy zero, Domin... Hajs Dominika, Hajs Love i Kochana Ja. To pamiętam jej nick, jak bajka. Hajs ba... O, chyba znajdę. To bardziej jak rok jest, ale okej. Może być. Kochana ja, J. Bloom, Wikczul jeden dwa trzy, Ariana Grande. Och, zaraz kończymy, bo nagrywa się już osiem minut. Dobra, ja kończę już nagrywanie. Pa, pa!